Okazuje się, że w Polsce, przynajmniej jeśli chodzi o deklarację, ludzie źle reagują na swoje imię. Uważają, że to jest niefajnie. Na przykład Empik wiele lat temu miał taką akcję, w której sprzedawca lub sprzedawczyni odczytywali z karty imię klienta czy klientki i mówili, no pani Basiu, może ołówki mamy teraz w promocji.
Starbucks też to robił podczas... I przestali to robić,
Starbucks nie tyle robił i przestał. Starbucks się miota od wielu lat. Starbucks się miota w taki sposób, że prawdopodobnie, to jest mój domysł, menadżerowie, Amerykanie mówią, używajcie imienia, krzyczcie latte dla Przemka.
bo u nich się sprawdza.
Bo u nich się sprawdza idealnie, rewelacyjnie. Polscy bariści mówią, ludzie protestują, ludzie tego nie chcą.
Ja tego nie lubiłem, mi się to nie podobało, że oni prosili mnie o imię. Tak jak było...
Ja w Starbucksie, rzadko bywam w Starbucksie, bo niespecjalnie mi ta ich kawa pasuje.
Może dlatego.
Może dlatego ja mówię Nabuchodonozor i wtedy uwielbiam, jak właśnie jestem wywoływany jako Nabuchodonozor do odebrania Amerykany czy innej kawy.
<laughs> Cześć! Nowe podcasty w każdy wtorek, czwartek i niemdzielę o 19:00. Widzimy się.